Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie. Na wstępie chciałem Wam zdradzić tajemnicę, wyjaśnić ten intrygujący tytuł, czy androidy marzą o elektrycznych owcach. Tutaj kolega konferencjer trochę mnie w tym wyręczył, ale dopowiem. Jest to tytuł powieści Philipa K. Dicka, jednego z najwybitniejszych pisarzy science fiction XX wieku, amerykańskiego pisarza, jednocześnie wizjonera, filozofa, który napisał bardzo wiele bardzo intrygujących powieści, można powiedzieć takich trochę tworzących kanon science fiction. Większość tych powieści została zekranizowanych i taka najwybitniejsza ekranizacja, pierwsza, która powstała, właśnie powieści Czy androidy marzą o elektrycznych owcach, nosi tytuł Blade Runner, Łowca androidów. Myślę, że z tym Państwu już tytułem jest trochę bliżej niż z tym pierwszym. Dystopijna wizja Ziemi. Ziemia po wojnie nuklearnej. Ludzkość trochę nie ma już miejsca dla siebie na tej Ziemi. Musi emigrować, musi uciekać, musi kolonizować inne planety. No ale jak to zrobić? Potrzebna jest siła robocza, która tej terraformacji dokona. No i tutaj w sukurs idzie nowa technologia w postaci kolejnych generacji androidów, czyli robotów człekokształtnych, oczywiście silniejszych, bardziej wytrzymałych od ludzi. No i co ważniejsze, no, robotów, których nie szkoda, jak to powiedzieć, poświęcić, tak, po to, aby osiągnąć konkretny sukces. Szóstka tych androidów ucieka z Marsa na Ziemię, gdzie niestety jest ścigana, no, ponieważ prawo traktowało te androidy wtedy jako duże zagrożenie. Wtedy, no, w tej wizji Philipa Dicka. W pościg rusza grany przez Harrisona Forda Phil Deckard, właśnie tytułowy łowca androidów. I jak dokonuje tego pościgu? Te androidy właściwie nie różnią się od ludzi, wyglądają dokładnie jak ludzie. Natomiast to, czym Deckard posługuje się w identyfikacji tych androidów, jest tak zwany test na empatię, test empatyczny. Więc po kolei poddając testowi kolejne androidy, no dociera do nich. Nie będę spoilował, akcja się rozwija. Natomiast to, co jest najistotniejsze, to w tym pościgu zaczyna zadawać sobie pytanie, czym właściwie my, jako ludzie, różnimy się od androidów, od tej zwierzyny, którą ścigam. W tej takiej swojej bezwzględnym pościgu zaczyna sam się zastanawiać, czy przez przypadkiem nie jest androidem. I Dick, jak powiedziałem, też był filozofem, więc kontynuował te swoje rozważania na temat tego, co nas definiuje jako człowieka w swoich kolejnych esejach, kolejnych felietonach i w pewnym momencie, kilka lat później, doszedł do takiego wniosku, że część z nas już jest takimi androidami.
Że część z nas już właściwie nosi w sobie znamiona cechy takiego sztucznego człowieka, charakteryzujące się tym, że powtarzamy pewne wyuczone zachowania, wchodzimy w pewne takie wzorce, które są powtarzalne, które łatwo przewidzieć, no ale co istotne, części z nas brakuje empatii, umiejętności współodczuwania. Teraz przechodząc trochę dalej, bo jestem przekonany, że nie po to Państwo tutaj przyszli, aby słuchać o androidach i o trochę szalonym pisarzu science fiction z ubiegłego wieku. O czym będą marzyć nasze dzieci w tym kontekście? Porównajmy trochę te dwa światy. Akcja Blade Runnera, ekranizacji Blade Runnera toczy się w roku 2019, my jesteśmy w roku 2023. Właściwie to ten sam czas. Całe szczęście udało nam się uniknąć wojny nuklearnej, natomiast to, co jest podobne w tej wizji stworzonej przez Dicka naszej teraźniejszości, to jest to, że technologia nas otacza, że jest wszechobecna. Zgodnie z pewną wizją Natalii Hatalskiej przedstawioną w niedawnej, bardzo głośnej, bardzo dobrej książce Wiek paradoksów czy technologia nas ocali, ta technologia jest już właściwie teraz pewnego rodzaju żywym organizmem. Jest wszechobecna, jest złożona, ciągle ewoluująca, ale też, co istotne, jest poza naszą kontrolą. Dlaczego? Ponieważ powstaje w wielu różnych miejscach na Ziemi, w wielu różnych ośrodkach, w instytutach badawczych, ale też, co istotne, w dużych firmach technologicznych, które tak naprawdę nie podlegają żadnej jurysdykcji. I trochę temu aspektowi chciałbym teraz bliżej się przyjrzeć i poświęcić mu to wystąpienie. Mianowicie wpływowi mediów społecznościowych, wpływowi mediów cyfrowych, też w dużej mierze oczywiście tworzonych przez te duże korporacje amerykańskie, tak zwany big tech, na nas, na nasze dzieci. Zacznę tutaj od też analogii, którą niedawno stworzył profesor Scott Galloway, jeden z takich największych i najbardziej, bym powiedział, takich świadomych i trzeźwo patrzących na świat technologii i luminarzy właśnie tego świata, który ukuł taką analogię, pokazując w pewnym momencie historię człowieka. Człowiek opanował Ziemię, mając taką jedną unikalną można powiedzieć, umiejętność, mianowicie zamiany jednej substancji w coś innego z wartością dodaną. I tak oto drewno zamieniliśmy na ogień, piasek, czyli krzem tak naprawdę zamieniliśmy na szkło, potem na szyby, idąc dalej na chipy komputerowe. I ta konwersja jakby cały czas następuje, cały czas następuje. I takim sztandarowym przykładem takiej konwersji, która jest cały czas obecna, ale która, można powiedzieć, była takim wyznacznikiem ekonomii XX wieku, była konwersja paliw kopalnych na energię i to jest ten dobry, dobry skutek, ale także przy tym pojawia się produkt uboczny, dwutlenek węgla, który, jak już wiemy, w chwili obecnej jest katastrofą, ma katastroficzne znaczenie dla całego naszego świata. I właśnie niestety przy tego typu konwersjach bardzo często pojawiają się produkty uboczne. Galloway idzie dalej i mówi, że w tym momencie to my jesteśmy tym produktem, który jest konwertowany. To my jesteśmy, właściwie nie my, ale czas. Nasz czas, nasza atencja. Po angielsku nazywa to attention economy. I oczywiście jest to dokonywane przez duże firmy technologiczne, które tworzą pewnego rodzaju monopol, jeżeli chodzi o media społecznościowe, o media cyfrowe. I żeby Państwu też pokazać, jak istotne jest to z punktu widzenia ekonomii globalnej, ekonomii całego świata, to pokażę Państwu zestawienie 10 największych firm, mówię o kapitalizacji rynkowej na świecie w tym momencie. 7 z nich to są firmy technologiczne. Jeszcze 40 lat temu, jeżeli chodzi o firmy amerykańskie, to było 7 z tego typu firm to były firmy zajmujące się przetwarzaniem ropy naftowej, wydobyciem, przetwórstwem ropy naftowej. I teraz wróćmy do tej naszej konwersji. To jest konwertowane. Nasza atencja, nasz czas, tak jak mówiłem, przy użyciu różnego rodzaju modeli biznesowych, powiedzmy reklamy w tym momencie, to jest najpopularniejszy model, jest oczywiście konwertowane na zyski tych firm. Ale jak to w tego typu konwersjach bywa, pojawiają się produkty uboczne. To niestety są te produkty uboczne, które głównie mają negatywne znaczenie nie tylko dla jednostki, ale generalnie szerzej dla całego społeczeństwa. Mówimy tutaj o polaryzacji, o strachu, o pewnego rodzaju złości, gniewie, izolacji, osamotnieniu, opuszczeniu. Skąd to się bierze? Ano stąd, że tak jak powiedziałem, w tej konwersji firmy technologiczne Próbują maksymalizować czas, tą atencję, którą od nas zdobywają, bo od tego wprost zależne są ich zyski, profity, które osiągają. W związku z tym tworzą algorytmy, algorytmy samouczące, ciągle się rozwijające, które w taki naturalny sposób starają się sprawić, abyśmy tej atencji, tego czasu poświęcali coraz więcej i więcej. A ponieważ to jest przyjemne, algorytmy dopasowują nam treści oparte do nas, oczywiście na bazie dosłownie milionów sygnałów, które zbierają z sieci na temat naszego zachowania. Jesteśmy profilowani, więc to jest przyjemne, bo dostajemy dokładnie to, co chcieliśmy dostać. Działa tutaj mechanizm nagrody z naszego mózgu, wydziela się dopamina, tworzy się pewnego rodzaju nawyk, uzależnienie i chcemy tego więcej, więcej i więcej. Ale co za tym idzie, to także to, że bardzo często materiał, który jest nam serwowany, bazuje na emocjach, ponieważ to jest coś, co znowu bardzo szybko i tak impulsywnie nas, można powiedzieć, triggeruje, powoduje, że chcemy wykonać akcję. I dlatego stąd oczywiście, jak najłatwiej wzbudzić emocje? No, w jakiś sposób pokazując na przykład wspólnego wroga, pokazując coś, co może my lubimy, a inni nie lubią, tak? Więc tu dochodzi właśnie ta rzecz polaryzacji, pewnego rodzaju atomizacji, która też ma bardzo negatywny skutek. To jest, proszę Państwa, też szczególnie istotne, jeżeli chodzi o młodych ludzi, ponieważ kora przedczołowa, która jest odpowiedzialna za taką świadomą analizę sytuacji, za myślenie, za podejmowanie decyzji i w pewien sposób stanowi taki bufor filtrujący, oddzielający nas od emocji, to znaczy nie pozwalający emocjom od razu wziąć góry nad nami, no, kształtuje się do 25 roku życia. A wcześniej jednak mimo wszystko, w szczególności w okresie nastoletnim, ten układ limbiczny, który jest odpowiedzialny za emocje, rządzi. Teraz przyjrzyjmy się trochę bliżej jeszcze wpływowi mediów społecznościowych na właśnie umysły młodych ludzi. Posłużę się tutaj zeznaniem Mitchella Pritsteina z Amerykańskiego Towarzystwa Psychologicznego. To jest zeznanie przed Komisją Senacką z tego roku, z lutego tego roku. Można je znaleźć na sieci, 22 strony, bardzo ciekawe dane, bardzo dużo badań przytoczonych. A ja tylko zwrócę tutaj Państwu uwagę na kilka wniosków. Pierwszy z nich to jest taki, i to nie ulega oczywiście dyskusji, że interakcje społeczne są kluczowe w rozwoju dziecka, nawet w taki sposób, że mają długotrwały efekt, jeżeli chodzi o zapewnienie mu dobrobytu. Mają nawet taki efekt, wiecie, że Einstein wprost powołuje, że to jest jakieś 40 lat, nie? Czyli po tym wieku dziecięcym jeszcze przez tak długo te interakcje mają znaczenie. Co ważniejsze, one są dużo istotniejsze niż współczynnik inteligencji, niż status społeczno-ekonomiczny czy edukacja. I teraz mogłoby się wydawać, że media społecznościowe idealnie wpasowują się w tą potrzebę, w tą funkcję, bo mówimy o interakcjach społecznych. Ale właśnie, że nie, ponieważ one wprowadzają niewłaściwy rodzaj interakcji, bo te właściwe interakcje charakteryzują się tym, że są głębokie, że są autentyczne, że są oparte na bliskości emocjonalnej, na zaufaniu, na pewnego rodzaju poufności, intymności. A te, które otrzymujemy w mediach społecznościowych, czy umysł młodego człowieka otrzymuje, to są bardzo powierzchowne relacje, często niestety też nieautentyczne, ponieważ pokazujące tylko wycinek nas, tylko to, co chcemy pokazać szerzej. W związku z tym można powiedzieć, że to są trochę takie puste kalorie. Druga sprawa, zagrożenie hejtem w sieci jest prawdziwe. Pokażę trochę jeszcze danych potem później. Natomiast to, co jest istotne, to to, że na ten hejt nasz mózg reaguje dokładnie tak samo, jak na ból fizyczny, jak na atak fizyczny. Te same regiony mózgu uruchamiają się w tym momencie, odczuwając, można powiedzieć, jakiś ból, powodując też poczucie strachu, zagrożenia, co w konsekwencji także długofalowej może prowadzić do różnego rodzaju zachowań autodestrukcyjnych, nawet samobójczych. Trzecia bardzo mniej ciekawa dla mnie akurat ciekawa obserwacja to jest to, że lajki sprawiają, że postawy, zachowania, które w inny sposób byłyby, no, są społecznie nieakceptowane, są społecznie negatywne, zaczynają być akceptowane, jeżeli napotykamy na nie w sieci i to zachowanie jest opatrzone pozytywnymi komentarzami, lajkami, to nagle ta świadoma taka ocena sytuacji zaczyna nam się, proszę Państwa, zamazywać. Ulegamy pewnego rodzaju oczywiście instynktowi stadnemu, znamy wszyscy podstawowe eksperymenty, rażenie prądem i tak dalej. To wszystko tutaj też w ten sposób oddziałuje, w związku z czym nagle okazuje się, że pewne postawy negatywne, które są promowane w sieci, zaczynają być akceptowane.
I na tym żerują patostreamerzy, czyli osoby, które w pewien sposób budują swoją pozycję, budują swoje zasięgi w sieci, bazując na bardzo kontrowersyjnych tezach, na bardzo kontrowersyjnym, bardzo wyrazistym właśnie jakichś postawach. I to jest taki przykład sztandarowy, bardzo, bardzo znany tak globalnie, Andrew Tate, influencer, zresztą były mistrz kickboxingu, który można powiedzieć w sieci, w mediach społecznościowych no, stworzył prawdziwe imperium. Proszę Państwa, jego filmy zostały obejrzane 13 miliardów razy. To jest, jakbyśmy wzięli całą populację Ziemi, to każdy od takiego najmniejszego oseska do najstarszego człowieka na Ziemi obejrzałby jego wideo średnio prawie 2 razy. A tu oczywiście on celował z tym wideo prosto do bardzo konkretnej grupy młodych mężczyzn, ponieważ treści, na których budował ten swój profil, no, były bardzo mizoginistyczne. On bardzo przedmiotowo ukazywał w nich kobiety. Ja to Państwu nie będę cytował tych najbardziej takich jego radykalnych stwierdzeń, bo musiałbym się chyba autocenzurować. Natomiast naprawdę, zresztą potem został oskarżony za handel w ogóle ludźmi, kobietami, też został oskarżony o gwałt. Całe szczęście został zbanowany, tak, już z mediów społecznościowych. Natomiast co też ciekawe, to ten ban nastąpił w listopadzie zeszłego roku, a ciągle jego wideo w sieci krąży, ponieważ jest cały czas forwardowane, przekazywane dalej przez tą grupę followersów, którą sobie zbudował. Co więcej, tu mamy jakiś... Co więcej, Tate stworzył taką akademię, w której właśnie pokazywał, uczył innych, jak można budować takie zasięgi jak on. I między innymi posługiwał się takim argumentem. Potrzebujesz wojny, potrzebujesz mieć 60-70% tych, którzy cię wspierają, ale też 30-40% tych, którzy cię będą nienawidzić. Bo na tym możesz dopiero budować właśnie zasięgi, zaangażowanie i tak dalej. I teraz, proszę Państwa, jak to wygląda też, bo mówimy sobie trochę abstrakcyjnie, ale jak to wygląda w Polsce? Kilka dosłownie slajdów z bardzo głośnego badania Fundacji Martyny Wojciechowskiej Unaweza, poświęcone młodym, młodym dzieciom. 184 tysiące uczniów, tak, zostało przebadanych w ten sposób. Ale to, co istotne, ja się skupię tylko, bo badanie jest głośne i oczywiście zawiera diagnozę taką szerszą, ale ja się skupię tylko na tych elementach związanych z młodym człowiekiem w sieci. 39,5% ankietowanych zetknęło się z przemocą w sieci.
Prawie 50%, czy prawie połowa doświadczyła wprost hejtu w sieci, z czego większość dotyczyła takiego hejtu związanego z wyglądem. 1/3 doświadcza stale FOMO, tak? Czyli tego strachu przed tym, że coś mnie ominie, czegoś nie będę, coś przegapię. W związku z tym muszę być tu i teraz, muszę być praktycznie ciągle instant online. No jak sobie to podsumujemy i popatrzymy na tą kondycję naszą w relacji sieci społecznościowych, to w dużej mierze można powiedzieć, że jesteśmy w jakiś sposób sterowani przez te algorytmy, jesteśmy uzależnieni, jesteśmy coraz bardziej spolaryzowani, uprzedmiotowieni, a co za tym idzie, no towarzyszy temu brak empatii i współczucia. Jak porównamy to z tą dikowską, wymyśloną 50 lat temu koncepcją człowieka sztucznego, zaczynamy widzieć bardzo dużą analogię. Ja przynajmniej dostrzegam. No właśnie. I czy tego sobie życzymy? I czy tego sobie życzymy dla naszych dzieci? No ja uważam, że nie. Myślę, że Państwo się ze mną zgodzą. Ale w takim razie co możemy zrobić? Co możemy zrobić? Pierwsza myśl, jaka się nasuwa, kurczę, zróbmy porządek z tą technologią, nie? Po prostu zbanujmy wszystkie sieci społecznościowe. Na pewno da się to zrobić. No nie da się, proszę Państwa, nie da się. Bo tak jak powiedziałem wcześniej, ta technologia jest poza naszą kontrolą i tak naprawdę wszelka możliwa jurysdykcja zawsze jest spóźniona w stosunku do reakcji idącej za rozwojem tej technologii. Ja nie będę podawał przykładów, ale naprawdę duże firmy technologiczne nic sobie nie robią, nawet z miliardowych kar, które otrzymują za różnego rodzaju przewinienia, przekroczenia, głównie związane z prywatnością i ochroną danych osobowych. Zresztą, tak jak Natalia Hatalska twierdzi, ta technologia jest jak woda. Jak tu ją zablokujesz, znajdzie sobie ujście gdzie indziej. Ja też tak uważam. Zresztą to, co chcę też podkreślić, to jest to, że ta technologia nie jest tylko i wyłącznie jednoznacznie negatywna. Tak naprawdę ma oczywiście też bardzo dużo pozytywnych efektów, skutków. Ja się skupiłem tutaj na tym wystąpieniu, na tym uwypukleniu tych kilku negatywnych aspektów, ale ona nie jest jednoznacznie, nie możemy jej jednoznacznie ocenić, że jest negatywna. Negatywne jest to, to w jakiś sposób my, na co my sobie pozwalamy, czy pozwalamy jej z nami robić, o tak bym to określił. W związku z tym moja odpowiedź jest trochę inna. Ja wierzę, że każdy z nas ma wpływ. Ma wpływ na najbliższe otoczenie. Nie mamy kontroli, ale mamy wpływ na najbliższe otoczenie.
Wierzę, że tak jak profesor Cezary Wójcik, który jest twórcą Leadership Academy for Poland, którego miałem wielką przyjemność zostać absolwentem, taki duży program liderski, twierdzi, że każdy jeden problem, który rozwiążemy w życiu naszym, życiu naszej rodziny, naszej pracy, naszego otoczenia i tak dalej, to jeden problem mniej dla Polski. Dlatego ja też wierzę, że każdy z nas ma ten wpływ i każdy może w swoim otoczeniu faktycznie coś zrobić. Ale jak? No, oczywiście nie poświęcając tej, czy przekierowując część tego naszego czasu i atencji na to, co istotne, na to, co definiuje nas jako ludzi, czyli na relacje, na empatię, na współodczuwanie, na pokazywanie, dawanie przykładu, że tak można. Trzy takie konkretne rzeczy z mojej praktyki. Słuchanie. Słuchanie, wsłuchiwanie się w drugiego człowieka. Bez takiej tezy wiem lepiej, tylko cały czas słuchanie. Tomek Zieliński, który stworzył taką fundację Usłyszeć na czas, która zajmuje się dziećmi w kryzysie samobójczym, po odbyciu kilkuset rozmów z takimi dziećmi stwierdził, że jeżeli miałby podać jedną przyczynę, dlaczego dochodzi do takiego kryzysu, to byłaby to przyczyna polegająca na tym, że nie było nikogo, kto mógłby takie dziecko wysłuchać, zrozumieć. I to nie mówimy o dzieciach, które, proszę Państwa, pochodzą z jakichś rozbitych, patologicznych rodzin. Mówimy o dzieciach, gdzie rodzice kochają, tylko że kochając wiedzą lepiej. Wiedzą lepiej. Więc dobre rady i takie właśnie wszystkie wiecie lepiej radzę wyeliminować. Wsłuchujmy się w to, co drugi człowiek ma nam do powiedzenia, kopmy tam głęboko, dlaczego w ogóle chce nam to powiedzieć, o co chodzi, jaką ma potrzebę. Kolejna rzecz, wyrozumiałość. Takie wyrozumiałość, zrozumienie. W szczególności jeżeli chodzi o młodego człowieka i jego reakcję. Bo to już pokazywałem Państwu tę sytuację, jak działa mózg nastolatka. On nie jest jeszcze w pełni wykształcony, więc tym bardziej powinniśmy być wyrozumiali. Zrozumieć, że ta jego reakcja jest zupełnie naturalna. Ale jak to wszystko właśnie osiągnąć? To towarzyszyć, to znaleźć czas. Znaleźć czas na bycie razem, na różnego rodzaju aktywności offline. Na to, abyśmy byli w stanie pokazywać innym, darując swój czas, pokazywać innym, że też mogą to zrobić. Że też mogą wykazać się taką hojnością.
a tak naprawdę w pewnym momencie empatią. Kończąc te moje wystąpienie, no wracamy do elektrycznej owcy. W powieści Dicka Elektryczne owce, ponieważ w tej wojnie nuklearnej też zwierzęta wyginęły w dużej mierze, w związku z tym zostały zastępowane przez elektryczne znowu zamienniki, pewnego rodzaju erzac. Ja uważam, że, znaczy nie wiem, czy androidy marzą o elektrycznych owcach, ale chciałbym, aby nasze dzieci nigdy nie musiały marzyć o elektrycznych owcach, o takim erzacu, choćby nie wiem, jak słodki i piękny był, ale aby marzyły o potrzebie bliskości z drugim człowiekiem w duchu otwartości, akceptacji, życzliwości. Dziękuję.